Ja myślę, że od 2-3 lat widzimy wyraźną dynamikę pozytywną, to znaczy jest większe zainteresowanie, jest więcej wystawców. Zaczyna się z powrotem o tych targach dosyć dużo mówić. Polagra to były targi bardzo popularne i mające swój niewątpliwy impact i na handel, i na cały biznes tej branży jakieś 10-12 lat temu, a po takim krótkim okresie, tak powiem, może nie osłabienia, ale pewnego jakby mniejszego zainteresowania. Szczerze mówiąc, nie wiem, z czego to wynikało. W tej chwili targi wyraźnie znowu stają się taką rzeczą, o której się dużo mówi i w biznesie, i nie tylko, też no, o której się mówi w społeczeństwie. W 2006 roku właśnie tutaj na targach Polagra zostało zademonstrowane nasze logo, które dało taki impuls do rozwoju Krajowej Spółki Cukrowej. To jest młoda firma. A po drugie, ze względów oczywiście promocyjnych, przede wszystkim chcemy pokazać nasze nowe firmy, przede wszystkim polskie przetwory, których ketchup marki Dworski został uhonorowany przez Państwa złotym medalem, z czego się bardzo cieszymy. Firmę Trzemeszno, które produkuje skrobie, no i starsze nasze przedsiębiorstwa, czyli Młyny Stoisław i Pszczółkę Lubelską, która produkuje przepyszne słodycze. To wszystko oczywiście w ramach Krajowej Spółki Cukrowej, a głównym jej elementem jest polski cukier. Korzyści oczywiste, czyli promocja, marketing, pokazanie się, ale niezwykle istotne są spotkania, bo targi są okazją do spotkania również z konkurencją, która bardzo często jest naszymi partnerami. Ja myślę, że jesteśmy w takim czasie, kiedy ta konkurencyjność rozumiana jako taka dzika walka zwierząt w buszu, to już nie ten czas. Także my bardzo jesteśmy zadowoleni z tego, że możemy spotkać partnerów handlowych, partnerów producentów, możemy wymieniać doświadczenia. Może to brzmi banalnie, ale to naprawdę tak jest. To znaczy w ostatnich 2 godzinach dowiedzieliśmy się bardzo dużo o kilku nowych produktach, które chcemy wprowadzać, od właśnie nie ukrywając tego, że mamy taki zamiar. Zawsze miło jest być wyróżnionym. To od dziecka lubimy dostawać prezenty, ale tym razem to nie jest prezent za nic, tylko rozumiemy i wierzymy, że to jest docenienie po pierwsze naszego fantastycznego produktu, czyli ketchupu Dworski. Ale no, co nam szczególnie miło, akurat moim koleżankom i kolegom z marketingu, że docenione zostało stoisko i nagrodzone jako jedno z najlepszych na targach.